Football od juniora do seniora. Dziś temat ekwiwalent za wyszkolenie. Też bardzo ciekawy temat. Czy Delta Warszawa, prezes Andrzej Trzeciakowski, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, prezes Delty, czy Delta Warszawa płaci ekwiwalent za wyszkolenie? I czy Delta Warszawa zarabia na ekwiwalencie za wyszkolenie?
Tak.
Czyli tak, tak.
Płacimy. Za każdego zawodnika, który przychodzi do klubu, płaci się ekwiwalent za wyszkolenie klubowi, który, od którego pozyskujemy danego zawodnika, i każdy klub, do którego puszczamy zawodnika, również zapłaci ten ekwiwalent, chyba że to jest zawodnik, który ma u nas kontrakt, jest transferem robiony już celowym, to wtedy może to być kwota niezależna od ekwiwalentu za wyszkolenie. Ekwiwalent za wyszkolenie jest to suma, która należy się jednemu klubowi od drugiego klubu, do którego przychodzi zawodnik w okienku transferowym jako wolny zawodnik i może on przejść.
To pytanie, bo obecnie obowiązuje ekwiwalent za wyszkolenie.
Tak.
On został sformatowany ładnych kilka lat temu, prawda, za prezesury Zbigniewa Bońka. Jak oceniasz tą tabelę, która, która jest? Czy mógłbyś przybliżyć nam zasady tego ekwiwalentu za wyszkolenie?
To jest system, który jest oparty na tabeli, tak jak to powiedziałeś, w której mamy poziom rozgrywkowy zespołu i długość czasu, w którym zawodnik przebywa w danym klubie.
Mhm.
I jeżeli ja transferuję zawodnika jako wolnego zawodnika za kwotę ekwiwalentu, to klub, który ode mnie pozyskuje, patrzy, Delta na jakim poziomie gra, ma swoją rubryczkę, ile zawodnik był, jest kalkulator w ogóle stworzony do tego.
Jasne.
I wbija się i wychodzi suma. Czyli czym ja oddaję zawodnika do klubu na wyższym poziomie, do, dostaję więcej i dłużej dostaję więcej pieniędzy.
W wyższym poziomie i dłużej go szkoliłeś? Czy jest ok?
To jest ok, tylko moim zdaniem pierwsza sprawa, która jest nie ok, to jest za małe, te kwoty za mało rosną w późniejszym okresie, kiedy zwiększa się e, koszt wykształcenia takiego piłkarza, nauczenia go.
Mhm.
I druga rzecz, która jest całkowicie dla mnie nielogiczna, że kwoty te się nie sumują.
To znaczy?
Czyli na, na przykład przychodzi do mnie fajny, zdolny czternasto czy piętnastolatek, ja za niego płacę jakieś tam.
Jaki ekwiwalent za takiego piłkarza?
To różnie jest to trzy tysiące, zależy jaki znowu, jak dwa, trzy tysiące, cztery tysiące złotych.
No roz... Okej. Z tabelki to wynika. Mhm.
I teraz on jest u mnie rok. Nie podpisuje ze mną e, kontraktu. W kolejnym, po kolejnym roku mówi, a ja odchodzę. I wraca do klubu, któremu ja przed chwilą zapłaciłem pieniądze. Ale ponieważ Ten klub, załóżmy, jest na niższym poziomie niż ja, to jest niżej w tabelce, zawodnik był u mnie tylko rok, a nie załóżmy pięć lat jak wtedy, i ja mogę wziąć dwadzieścia pięć procent po roku za tego chłopca od tego samego klubu, od którego pozyskałem.
Mhm. Był krócej. Mhm.
To jest w ogóle dla mnie paranoją, no bo jeżeli ja rozumiem, że kupuję samochód i ten samochód jest używany, tak, no to jest wart coraz mniej.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o piłkarzu, którego się szkoli, no to ten piłkarz, jego wartość wzrasta wraz z wiekiem.
Nie zawsze się rozwija.
No nie zawsze się rozwija, zgadzam się, nie zawsze się rozwija i to trzeba to oddzielić, ale generalnie jest starszy, jest gra na wyższym poziomie. Też mówimy o tym, że w klubach transferuje się zawodników, którzy są do tego, no, nadają się po prostu, żeby nie dać innego słowa.
Słuchaj, to, to jedną rzecz, bo rozumiem, że jest jakiś system, który obowiązuje, natomiast ty wnioskowałbyś o pewną reformę tego systemu, jeśli chodzi o ekwiwalent za wyszkolenie.
Także tak, tak.
A co powiesz na temat Solidarity Payment, bo on obowiązuje przy transferach zagranicznych? Ja rozumiem, że z tego Solidarity Payment Delta Warszawa do dzisiaj się cieszy z tego tytułu, że Robert Lewandowski był piłkarzem Delty jako, jako młody chłopak, jako junior, bo rozumiem, że przy transferze z Bayernu do Barcelony, no Delcie też jakaś kwota pieniężna się należała.
Tak, tak. Jest to, uważam, bardzo dobry projekt. To, co rozmawialiśmy już wielokrotnie. Ja jestem zwolennikiem takiego, stworzenia takiego systemu, takich naczyń, żeby to się wszystko opłacało, żeby stymulować cały czas rozwój, wpromowanie nowych zawodników.
Mhm.
Więc ten system solidarnościowy jest genialny. I ja tutaj też, jak w wielu rozmowach poruszam ten temat, mówię, że dla mnie powinien ten system być również w kraju. Dlaczego klub, który gdzieś tam znalazł jakiegoś chłopca, fajnie go ile szkolił, puścił go wyżej, nie ma czerpać dalej zysków, e, które wyjdą z tego chłopca.
Mhm.
Pamiętajmy, że my jesteśmy w tym naczyniu. Jeżeli te pieniądze zejdą na dół, to w tym klubie mniejszym kupią jakieś piłki, wyślą trenera na szkolenie, może zrobią lepszą murawę.
Mhm. Mhm. Czyli ten obrót finansowy.
W ramach rynku, tak, nie kumulujemy pieniędzy tylko w jednym miejscu, tylko one się rozchodzą w systemie, powodując, że ten system cały czas jest coraz lepszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przecież naprawdę, ja powiem szczerze, dla nas, dla wielu klubów, które dostają z tej systemu solidarnościowego pieniądze za różnych zawodników, to są naprawdę fajne pieniądze, które my pożytkujemy w dodatkowy rozwój, a nie mielibyśmy tych pieniędzy, gdyby nie system. Jest transfer, Robert ode mnie odeszł, to był transferowany na Legię, ja dostałem swoje pieniądze z Legii, koniec, zapominam o temacie.
Mhm. Mhm.
A tak, w momencie, kiedy on odchodził z Lecha Poznań do Borussii, dostaliśmy pierwszy, wewnętrzny, niemiecki i bez kontraktu.
A, to po, po raz pierwszy. Później był wewnętrzny transfer niemiecki za darmo, bez, bez parametr zero, to wtedy nie, ale jeśli, czyli dwukrotnie jakby klub, który go w jakimś momencie szkolił, tak jak Delta Warszawa, dostał z tego tytułu Solidar.
Tak. I teraz. Tak. Wszystkie kluby i dzięki temu te kluby dostają kolejny zastrzyk, kolejną możliwość rozwoju. To jest, to jest genialne, czyli ja przede wszystkim Dla mnie ekwiwalent powinien się zmienić poprzez tak: zwiększenie wysokości tego ekwiwalentu, sumowanie się kwot w ramach tego ekwiwalentu, żeby się nie okazało, że się traci na tym, i wprowadzenie systemu tej solidarności w ramach kraju, który by dodatkowo e, uatrakcyjnił dla klubów oddawanie, bo my nie możemy spowodować, że w jakimś małym ośrodku, małej miejscowości, gdzie nie ma nawet specjalnie pieniędzy, trzyma się zawodnika. No bo jeżeli taki trener mówi tak, ja w powiecie wygrywam rywalizację tu z sąsiednią wioską, no to po co ja mam oddać tego chłopa wyżej, jak ja dla niego pięćset złotych dostanę, jak on jest mały?
Mhm.
Ja go nie wożę nigdzie, nie pokazuję go, bo ja z tego nic nie mam. Ale jeżeli ja będę wiedział, że oprócz tego, że ja dostanę dzisiaj pieniądze, to jeżeli ten chłopiec będzie szedł dalej w górę, ja będę dostawał cały czas pieniądze, no to, to ja to zrobię. Bo wiem, że to jest dla mnie też możliwość rozwoju.
Tylko tu musiałby ten system solidarności na rynku krajowym wprowadzić Polski Związek Piłki Nożnej.
Tak. Znowu Polski Związek Piłki Nożnej pojawia nam się, pojawia się czasami.
On się pojawia czasami w tej e, dyskusji. To jeszcze muszę cię dopytać o jedną rzecz. Czy podniesienie stawek w tej, e, w tej tabelce nie spowodowałoby troszeczkę zatrzymania tego rynku, utrudnień w, w przepływie piłkarzy?
Yy, mogłoby pozornie tak to wyglądać, no bo moglibyśmy dojść do sytuacji, jeżeli kwota będzie za wysoka, to teraz e, klub z drugiej strony powie, ja go nie, ja jej nie zapłacę.
Mhm.
Znaczy ja w ogóle muszę powiedzieć, że tutaj jest przerażająca rzecz. To jest kwestia jakiejś tam głębszej dyskusji też środowiskowej na ten temat. Ilekroć trafia do mnie zawodnik, u nas jest system taki, jest dyrektor sportowy, on zajmuje się transferami, przygłosi do zapłacenia tyle, do zapłacenia tyle, księgowa dostaje podpisy odpowiednie, idzie przelew, przelew, przelew i nikt nie dyskutuje. Jeżeli ja chcę tego chłopca, to ja muszę wygospodarować w budżecie pieniądze na tego chłopca.
Mhm.
Ja pokazuję temu chłopcu, rodzicom tego chłopca, ja was chcę, ja za was płacę.
Mhm.
A teraz bardzo często niestety jest tak, że ktoś chce od nas chłopca i mówi, a wy chcecie ekwiwalent, za darmo go oddajcie. A mówię, no, no ale ekwiwalent nam się należy. No szkoliliśmy go tyle lat, należy się ekwiwalent.
Mhm. Mhm.
No to oni mówią, to rodzice niech płacą.
No właśnie, ja słyszałem, że bardzo często jest przerzucana ta płatność ekwiwalentu na rodziców.
Jest? Tak. Ale to jest znowu.
To, czego ja do, do końca nie rozumiem w ogóle, bo uważam, że no po to jest stworzony ten system, żeby to kluby w tym obrocie jakby uczestniczyły, a nie rodzice danego zawodnika.
I tutaj ja uważam, że to powinno być, to też jest część tego systemu. Może fajnie, że poruszyłeś ten temat, że kluby powinny być karane za taką procedurę.
Wręcz.
Wręcz karane.
Mhm.
Wręcz karane, zabrane licencje. Klub, jeżeli chce funkcjonować, znaczy ja ciągle słyszę coś takiego, tak, ty byś tylko narzucił na te kluby, my tradycję mamy. No, o jakiej my mówimy tradycji, o jakich mówimy klubach? Prowadzisz przedsiębiorstwo.
Mhm. Czy firmę, tak? Czy
No firmę, no musicie być stać na sprzątaczkę, księgową, nie wiem, umyć okna, szyld powiesić, reklamę zrobić. No klub tak samo, no nie może...
wynajmujesz też często przecież boiska, hale, prawda?
No klub nie może powiedzieć, no jeżeli, jeżeli ja, to mogę powiedzieć, ja nie chcę, nie transferuję zawodników, bo przecież my rozmawiamy, ja mam prostą rzecz.
No funkcjonujesz. Mhm.
Jeżeli ja wiem, że chłopiec się w moim klubie nie mieści, nie nadaje, ja nie będę przecież na siłę e, żądał kwot, nie wiadomo z kosmosu, y, robił, dogaduję się, to jest też ludzkie.
Mhm. Czy nawet z tabelki żądał kwot, tak?
Tak, bardzo często to jest tak, na tej zasadzie dogadujemy się między klubami, puszcza się na wypożyczenia, yy, daje się zgodę. Oczywiście czasami z jakichś tam powodów się tego nie, nie robi, bo też trzeba zrozumieć, że bardzo często to jest tak, że nie wiem, mamy na przykład zawodnika, on ma u mnie stypendium, ja w niego finansuję, a on nagle przychodzi i mówi, a ja mam gdzieś, ja odchodzę. No to mówię, dobra, okej, odejdź, ale zapłać ekwiwalent.
Mhm.
A on mówi, ale mój klub nie chce za mnie zapłacić. No to zostań.
Mhm.
To zostań, my cię nie chcemy się pozbywać. Więc czasami to też jest takie narzędzie blokowania, ale z drugiej strony nie możemy, my musimy też e, zdyscyplinować trochę rodziców. Ja wiem, że najważniejsze jest dobro człowieka, dobro dziecka, ale też nie może być tak, że jest tylko proces roszczeniowy, że klub ma tylko dawać, tak?
Mhm.
A rodzic kiedy chce, to powinien zabrać to dziecko gdzie chce i w ogóle za darmo najlepiej, no bo ktoś włoży w to dziecko.
No jest jakiś system ekwiwalentu za wyszkolenie, który funkcjonuje, natomiast ty byś e, gdzieś myślał o e, lekkiej korekcie czy reformie tego systemu ekwiwalent za wyszkolenie.
Znaczy, ja wiem, że to przedłuży emisję, czas emisji tego odcinka, ale ja muszę coś powiedzieć.
Proszę bardzo.
Ja w ogóle od lat mam jedną, jeden pomysł, jedną teorię i próbuję zaszczepiać ją z Arturem Kolatorem z naszego Mazowieckiego Związku. Przegadałem na ten temat trochę czasu. Wchodzi to powoli do głowy.
Mhm.
Gdzie mogę, to mówię. Powiem o tym teraz tutaj dzisiaj. Ten system dlatego nie funkcjonuje też dalej, że my mamy zbite w jedną grupę wszystkie kluby. Zawodowe akademie, yy, półzawodowe akademie, wiejskie klubiki, U K S-y.
A jest możliwe rozróżnienie tych klubów?
Tak, powinno być.
Mhm.
Powinny być licencje. Jeżeli ja gram na najwyższym poziomie, muszę spełnić jakieś tam limity, gram na najwyższym poziomie i wtedy są te kwoty transferów, mówimy o zawodnikach. I mhm. powinna być liga grassroots,
Mhm.
amatorska, dla klubów o niższym poziomie, dla zawodników, którzy nie będą grali zawodowo w piłkę i tam nie powinno być ekwiwalentów za wyszkolenie, bo tam jest zabawa.
Mhm.
I to jest ta różnica. Nam się nie łoży tych pieniędzy w wyszkolenie tego zawodnika, w utrzymanie tego zawodnika, w zapewnienie mu odpowiednich warunków, ilości trenerów. Jeżeli byśmy mieli, i teraz tak, jeżeli ja zaczynam grać w piłkę, gram sobie w pobliżu domu w klubie Grassroots, bawię się fajnie i się nagle okazuje, że mój poziom jest wyższy.
Mhm.
Ja przenoszę się do klubu zawodowego i tam gram zawodowo, jestem oparty. A ci pozostali, którzy kochają grać w piłkę, lubią, mają drugą ligę Grassrootsu, która równolegle się rozwija, ale też znowu przy bazie, która jest sportowa, przy tym ilości boisk, też trzeba by się zastanowić, czy jest sens, żeby na przykład chłopcy grali po jedenastu w lidze Grassroots, gdzie oni nie będą zawodowo grali w piłkę, tylko najwyżej w lidze szóstek bawili się całe życie.
Mhm.
Czy to nie powinno się kończyć na Orliku? Siedmiu na siedmiu i dobra zabawa.
Mhm.
Ilość obiektów, która jest. Nie potrzeba budować takich obiektów, a tym chłopcom nie jest potrzeba bieganie po jedenastu. Ja to miałem przyjemność oglądać chłopców grających po jedenastu w czwartej lidze warszawskiej.
Mhm.
No naprawdę to nie ma żadnego sensu yy, i celu szkoleniowego i dla tych dzieci nie ma to sensu. Oni by grali w takiej samej lidze Grassroots na Orliku po siedmiu i by się lepiej bawili.
Z ekwiwalentu do wyszkolenia przeszliśmy do poziomu e, czwartoligowej rywalizacji, <laughs>
Ale wtedy na poziomie juniorskiej, juniorskiej. I teraz, jeżeli to wszystko połączymy, robi się system. Ja mam nadzieję, że kiedyś, ja na pewno nie zostanę i nie kandydu- będę kandydował, ani nie mam szans nawet jakiejkolwiek roli w P Z P nie odegrać, ale mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie tam taki człowiek, bo my potrzebujemy takiego wizjonera, który podejdzie, tak,
który kompleksowo jakby zarządziłby pewnymi rzeczami, wpisał ekwiwalent za wyszkolenie w cały proces jakby zdefiniowania jeszcze raz systemu szkolenia w Polsce. Tak, tak rozumiem.
tak, ale zważywszy, tak, ale też są narzędzia do tego, bo ja muszę być otwarty, ale tego my nie stosujemy, bo na przykład pamiętasz ten system, jak yy, przyszła nowa władza w P Z P, nie teraz Kulesza przyszedł i mija parę dni i my nagle wychodzi szef wyszkolenia, mówi, nie, my nie będziemy lig grali w najmłodszych kategoriach wiekowych.
Mhm.
Wszyscy, o, tego nikt nie konsultował.
Mhm. Mhm.
Ja nie twierdzę teraz, ja jestem przeciwny i będę się bronił, ale ja będę robił to, co nakaże mi związek.
Mhm. Niestety w tej sprawie nie mogę z tobą polemizować, bo też jestem przeciwny zniesieniu e, wyników.
Ale jak ja bym tego oczekiwał? Przychodzi nowy szef wyszkolenia i mówi, słuchajcie, ja zapraszam w regionach czterech Polski spotkania, konsultacje, rozmowę, analizę.
Na konsultacje, rozmowę, analizę, wyciągnięcie poważnych wniosków, a nie decyzyjność w kilka tygodni bez żadnych konsultacji.
Przekonajmy się. Przekon- to nie było nawet kilka tygodni. Bo...
Notabene członkowie zarządu, tacy jak Radek Michalski, słyszę, że mocno protestowali przeciwko temu. Natomiast
I wtedy, i tak samo jest z tym ekwiwalentem e, za wyszkolenie w tym, co mówiliśmy w innym programie, o, e, również o li- limicie młodzieżowców.
Młodzieżowców.
To są wszystko rzeczy do dyskusji. I naprawdę u nas jest w kraju kupę fajnych specjalistów, którzy pracują w piłce, z którymi można porozmawiać. Można się rzucić na argumenty.
No dobrze, a w takiej dyskusji na koniec się zapytam, wypracowalibyście swoje stanowisko, jakbyśmy tak <laughs> zebrali tych, nie wiem, kilkudziesięciu ludzi zajmujących się szkoleniem w Polsce, żeby jednak pogodzić bardzo różne interesy.
Wiesz?
Musisz się zgodzić, że i w limicie młodzieżowca, i w ekwiwalencie za wyszkolenie, no, no będzie spór i system rozgrywek, będzie spór, który...
Tak. Tak. I do tego jest potrzebny lider, który oszacuje, czyli ten na górze, który oszacuje, do jakiej granicy dla systemu warto pójść. Natomiast ja, jako część tego systemu, będę zadowolony, bo ja powiem tak, ktoś mnie wysłuchał, ktoś z nami rozmawiał, ktoś to przeanalizował, jest to wynikiem jakiegoś procesu, a nie wynikiem tego, że przyszedł, przepraszam, gość bez żadnego doświadczenia i powiedział, wow, ja zrobię tak.
Mhm. Mhm.
I tak zrobił.
Mhm.
Ja zawsze porównuję tą sytuację i tutaj trochę przypnę łatkę bez nazwiska, wszyscy wiemy, o kim mówię, człowiekowi. Jest wojna na Ukrainie. Jest fantastyczny porucznik. Dowodzi plutonem. Szturmują jedne okopy, zdobywają, szturmują drugie. Sześć czołgów rozwalili. I my mówimy, jaki to jest doskonały oficer. Za dwa tygodnie jesteś szefem sztabu generalnego, przygotowuj plan strategii.
Niemożliwe.
No niemożliwe. Myśmy wzięli faceta, który fajnym trenerem. I on powinien jeszcze się uczyć. Natomiast do tego, żeby podejmować strategiczne decyzje, są ludzie, którzy zarządzają wielosekcyjnymi klubami, wielodrużynowymi klubami przez wiele lat, przeanalizowali, przeżyli ileś już tego wszystkiego i nie patrzą tylko, że ja miałem, nawet jeżeli drużyna, którą prowadziłem przez pięć lat, zdobyła Mistrzostwo Polski, to jestem tylko trenerem tej jednej drużyny, którą doprowadziłem jako fajny trener na fajny poziom. Natomiast na to trzeba mieć szersze spojrzenie, systemowe. Tyle mam do powiedzenia.
A to był program Ekwiwalent za wyszkolenie, ale troszeczkę rozszerzaliśmy tematykę. Prezes Delty Warszawa Andrzej Trzeciakowski, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Zalajkujcie, jeśli się podobało. Subskrybujcie kanał Delty Warszawa na YouTube. Bardzo dziękuję.